Witam. Dziś kolejny filmik z sosem czosnkowym. Tym razem zrobimy go y, pomarańczowego. Pomarańczowy sos czosnkowy. Także mm, i cóż, podobnie jak z białym, który tam wcześniej wstawiłem. Słoiczek, majonez, podstawa. Pięć łyżeczek. Oczywiście dwa ząbki czosnku lądują do środka, już niech leżą. E, Keczupik. I keczupik oczywiście, bo z czegoś, a nawet może nie czerwony, on różowy bardziej taki e, ten sos jest. Oczywiście, czy wy użyjecie majonezu kieleckiego, roleckiego, czy jakiego tam, czy Hellmann'sa. Bez różnicy, mi najbardziej smakuje takim, tak jak mówiłem, się wychowałem na tym. I też dwie ząbki, dwa ząbki czosnku, keczupiku, też pięć. Akurat ja robię te sosy tak porówno, albo śmietana, albo ketchup w sumie. Także to też nie jest tak, że jest jakiś skomplikowany, wymyślny ten przepis. Keczupik, keczupik. I co jeszcze? Sok pomarańczowy nam będzie potrzebny. Ja daję nektary zawsze, także dwie łyżki. Zaszalejmy. Też nadaje takiego specyficznego smaku do sosu. A, jak widzicie, nie przejmuję się za bardzo proporcjami. Żeby tu ekstra odmierzone było w pomiareczce. I proszę. Właśnie cię szukałem. Nie wiem, czy sosu, czy nie. Yy, to. I oczywiście odrobina soli. Pyk. O. No nie pokazałem, ale gdzieś tyle, pół łyżeczki tak. Yy, Każdy musi sobie wyczuć, bo wszystko zależy od majonezu, jaki jest, od ketchupu. Wszystko ma, może być mniej lub bardziej słone. Także króciutki, szybciutki filmik sosu czosnkowego. I co? Na koniec mieszamy. Wiecie, można siekać ten czosnek ręcznie, ale po co? Jak tu się weźmie.
On na pewno tam będzie zmasakrowany, ten czosnek. Oj. Się by narobiło bałaganu. I co? Dla mnie bomba. Także ląduje tak samo do lodówki i czeka na imprezkę. Także zapraszam. O, dwie minutki i macie sosik bardzo dobry, zrobiony. Czy ten, czy ten biały, czosnkowy. Ona na początku nie czuć tego czosnku, ale jak się przegryzie to wszystko, ten aromacik czosnku się... Mm, bajka. Yy, I co? Zapraszam do komentowania. Napiszcie, który wam bardziej odpowiada. Ten yy, czy ten biały. Także to też te sosy nie jest mój wymysł, tylko to troszkę zmodyfikowany z jakiejś gazety, tam zgarnięty przepis. Troszkę zmodyfikowany, żeby było łatwiej, szybciej, bo tam były jakieś przyprawy, wiadomo, można sól, pieprz do smaku coś dorzucać, także, ale prostota jest najlepsza. Także do zobaczenia w następnych filmach. Hej!